Dzień dobry, dzień dobry, skarby na kanale Karty na Miłość. Kochani, pani Angelika wysłała prośbę, żeby zrobić takie czytanie i zrobię takie czytanie szybciutkie na temat, czy on, ona do mnie wróci. Coś się tam podziało, różnie się zadziało. I kochani, teraz nie wiecie, na czym stoicie, jak to wygląda, jak to ma być dalej z wami, między wami. Sprawdzimy. Sprawdzimy, wy sobie wybierzcie talię, bądź wybierzcie sobie gumeczkę. Dałam 3 gumeczki. Na pierwszą grupę położyłam żółtą gumkę i talia Wheel of the Year Tarot. Na drugą grupę położyłam ciemnozieloną, prawie granatową gumeczkę i Spilka's Tears Tarot. Na grupę trzecią położyłam białą gumeczkę i The Elemental Wisdom Tarot. Zastanówcie się, czy przyciąga Was kolor talii, kolor gumki. Być może chcecie dwie grupy. Być może zaczniecie, kochani, słuchać i stwierdzicie, że to nie jest dla Was. Że talia Was przyciągnęła ta, a ten kolor gumki. Zamieńcie sobie, możecie posłuchać dwie, możecie posłuchać nawet i trzy. Na pewno któraś z Wami zarezonuje. To będzie krótkie te czytanie, bo ja nie wiem, co tam się u Was zadziało, ale mam takie wrażenie, kochani, że to było coś niespodziewanego. Nie wiem, czy to święta, Sylwester, koniec roku. Co tam się wydarzyło? I cisza. I nie ma. Pamiętajcie, że czytania, które wykonuję, są ogólne dla nas wszystkich. To nie jest czytanie indywidualne dla danej osoby, dla danej wibracji, dla osoby, która się urodziła tego czy tego dnia. To jest czytanie, kochani, ogólne. Więc nie martwimy się, jeśli karty nie rezonują, tak? Kochani, dwie ostatnie grupy odsuwam na bok. Daję sobie je tutaj. One sobie ładnie czekają na swoją kolej. A ja zapraszam wszystkie osoby, które wybrały tą żółtą gumeczkę. Teraz tu jest tak kolorowo u mnie na tym stole, że może jej nie być widać. Może tu, co?
Albo nie, tu położymy na karty Oracle. O, będzie widać. Kochani, kto wybrał żółtą gumeczkę i tarot Wheel of the Year? Zapytamy. Będziemy dopowiadać też innymi kartami. Będziemy dopowiadać... Czym będziemy dopowiadać? O, romantycznymi naszymi aniołkami mam na stole. Mam kipera, kochani. No, dołożymy. Mam tutaj kilka fajnych talii. Karty czasu też Wam dam. Pytamy, czy on, ona chce do mnie wrócić? Czy do mnie wróci? O, tak zapytamy. Czy on do mnie, ona do mnie wróci? Pani Angeliko, bardzo dziękuję za to pytanie. Mam nadzieję, że Pani mnie słucha. Uwaga. Pierwsza karta, którą wylosowałam, to 8 denarów. Druga karta. 8 kielichów. Świat. Kochani, miałam na 3 skończyć, ale muszę dołożyć. As mieczy. Kochana grupo pierwsza, dokładam, dokładam, dokładam i im więcej dokładam, tym bardziej się zastanawiam, bo tak, naprawdę się osoba starała, bądź wy w oczach tej osoby, kochani, naprawdę no, dbałyście o ten związek. Jeden o drugiego dbał. Tu była miłość, tu była radość, tu była szczerość, tak? Drugą kartę, jaką Wam wylosowałam, to właśnie odejście tej osoby i Wy szlochacie, martwicie się, dlaczego ta osoba odeszła. Poszła w świat, albo ma pracę za granicą, albo sobie po prostu poszła, odwróciła się napięcie, skończyła znajomość, nie ma.
Czy wróci? As mieczy dla mnie sugeruje, kochani, że odcięła się raz na zawsze. A czemu? I sobie, kochani, dopowiedziałam tą kartę i mamy maga. Bo to była osoba, która nie planowała zostać na stałe. Mówiła, czarowała słowami, ale zrobiła po swojemu. Jak dla mnie odcięła się od Was, żeby iść w swoim kierunku, żeby iść w świat. I skarby, być może jest to osoba, która, weźmy sobie, Jezus, jeden. Weźmy sobie, kochani, aniołki romantyczne i weźmy sobie aniołki, Wyspę Aniołów, Wyspę Miłości. Nie wiem, na ile, kochani, będzie to rezonowało, no zobaczymy, tak? Zobaczymy, bo wszystko się może okazać. Damy może blisko, żeby było widać. Kochani, wiecie co, dla mnie to jest taki przekaz, że osoba się szybko zakochuje. Czyli na przykład była to palma, czyli palma wakacje, wakacyjna miłość. I ta miłość mogła być tak jak tutaj ekspresowa, szybka. Czyli szybko się zakochała i równie szybko się odkochała. Niestety ta osoba ma coś takiego w sobie, że można się w niej szybko zakochać, ale ona potrafi się szybko odkochać, szybko potrafi się odciąć, o czym by mi mówił ten as mieczy. Ta osoba oczekuje od życia czegoś innego niż wy. Ona chce iść w świat. Ona chce poznawać ludzi. Niestety nie byliście miłością jej życia, dlatego ta osoba poszła. Odwróciła się. Nie ma. Dla mnie nie wróci. No właśnie. Czyżby ta osoba była żądna, kochani, przygód? Lubi poznawać, przeżywać jeszcze raz na nowo te miłości. Może i tak, może i tak jest. Kochani, ja tutaj nie dokładam kart czasu, bo to jest bez sensu, żeby Wam dokładać, jak osoba lubi szybko, gwałtownie, ale Wam na pocieszenie dam karty potencjału. Dobrze? Dla Was, kochani, na pocieszenie karta potencjału. Król koni, wsparcie, kontrola.
Podniesiecie się po tym odejściu, podniesiecie się. Wiecie czemu? Dlatego, że macie wsparcie znajomych, przyjaciół. I to, że ta osoba poszła, to tylko może dlatego, że nadmiernie kontrolowaliście, bądź ona lubiła kontrolę i stąd były te niesnaski. Kochani, nie żałujcie, bo osoba, która jest pokazana w magu, to osoba, która pięknie mówi, czaruje słowem, a mało z tego jest prawdą. Otrzymacie wsparcie, może od następnej osoby. Ta osoba idzie w świat, jedzie w świat. Patrzcie, tutaj mamy pociąg, który rusza. Tu jest karta świata. Ona chce przeżywać przygody, chce szybko wchodzić w znajomości, w związki. I raczej, kochani, tutaj nie ma stałości, nie ma stabilizacji. Patrzcie, co jest pod spodem. 10 mieczy. Owszem, zostaliście zranieni, ale ta osoba tak właśnie traktuje innych. A wy na to nie zasłużyliście. Mogę zapytać, kochani, kiedy przestaniecie myśleć o tej osobie, żeby się obudzić, ocknąć. Od 4 tygodni do 4 miesięcy, kochani. Może być to okres zodiakalnego raka, czyli od 20, kochani, 2 czerwca do 22 lipca. Jak najbardziej może być to ten czas. Ale wiecie, co tu jest też napisane? Że macie szanować swoje uczucia. Macie szanować siebie. Widocznie coś jest tutaj, kochani, po coś. Grupo od żółtej gumki. Nie liczcie na to, że wróci. A jak wróci, to wiecie po co. Pobawić się, zabawić się. I znowu od nowa to samo. Przyjdzie na chwilę. Moje kochane jedyneczki, dziękuję Wam serdecznie. No niestety, nie mam dla Was miłych wieści na teraz. Odkładam Was tu i zapraszam serdecznie osoby, które wybrały Spilka Tears Tarot i ciemnozieloną, prawie granatową gumeczkę. Odkładam ją tutaj, żebyście widziały. I pytanie, czy on, ona do mnie wróci? Zobaczymy, co takiego się tam wydarzyło między Wami. Dlaczego tak jest? Co się wydarzyło w święta, w Sylwestra, w ostatnim czasie, że nie możecie przestać myśleć o tej osobie, tak? Będziemy, kochani, tutaj dokładać. Mam aniołki romantyczne, mam kipera. Karty czasu. Zobaczymy, kochani, zobaczymy. Chcecie znać odpowiedź? Krótko No wieża. No skończyło się. Ewidentnie tutaj mnie nie kłamiecie. Rozpadło się. Nie ma i... No i arcykapłanka. No i teraz pytacie wróżki, pytacie osoby mądrej, dlaczego? Pytacie nawet swojej intuicji, czemu tak jest? Czemu to tak wyszło? Czemu ta osoba tak postąpiła? No mogła tak postąpić, bo tak właśnie chciała. I tutaj mamy, kochani, równowagę. Ta osoba albo nie była gotowa, albo wy nie byliście gotowi jeszcze na tak zwany stały związek. Natomiast mamy tutaj 8 buław i to już jest karta na plus. Dlaczego? Dlatego, że przy 8 buławach jest odzew, jest chęć rozmowy, jest chęć kontaktu. I uważam, że przy trójce kielichów w karcie wynikowej tutaj będzie spotkanie, tutaj będzie rozmowa o tym końcu, czemu to się skończyło, czemu ta osoba musiała odejść, czemu musiała zamilknąć. Pod spodem, kochani, dwójka denarów. Ta osoba coś zrozumiała, bo mamy sprawiedliwość i to odejście, tą 8 kielichów. Może ta osoba musiała się rozwieść, może ta osoba musiała sprawy urzędowe pozałatwiać, sądowe. Może ta osoba była z kimś w związku, o czym by mi mówiła ta dwójeczka, kochani, monet. Tutaj może ta osoba miała was, może ta osoba miała jeszcze kogoś. No, kochani, zobaczymy. Ja myślę, że podpatrzymy sobie, tak, i sprawdzimy, o co tutaj chodzi, z kim, dlaczego ta osoba chce się odezwać, dlaczego ta osoba myśli o was w tej kategorii, że odezwę się, zadzwonię, spotkamy się i będziemy świętować, tak? Dobrze. Co my tu mamy? No, kochani, tu mamy romantyczny feelings, uczucie. Ta osoba o was nie zapomniała, bo ona o was marzy. To jest takie uczucie, kochani, ta osoba bardzo powoli wchodzi chyba w związek. I ona o was nie zapomniała. Ona dalej ma dla was uczucia, dlatego tutaj jest, kochani, ta karta. Być może porozmawiała z waszą koleżanką, z jego koleżanką. Mam też ochotę dołożyć następną. Tak, ta osoba, kochani, ona się odezwie konkretnego dnia. Będziemy dokładać karty czasu. Ta osoba wie, kiedy do was się odezwać. Ta osoba zna datę, ta osoba chce, bo teraz już sobie wszystko pozałatwiała. Mamy, aha, tu jeszcze mamy właśnie.
Tu mamy jeszcze, tak, kochani, drugi raz karta sądu. Patrzcie, tutaj pod spodem Wam powiedziałam, mamy kartę sądu. Dwa razy mamy kartę sądu. Ta osoba musiała pozałatwiać swoje sprawy. Rozwieść się, odejść od kogoś, poukładać sprawy związane z prawem, z sądem. Kochani, co by to nie było, to nie jest tak, że ta osoba odeszła, bo ma taki kaprys. Nie, nie, nie. Ta osoba odeszła, bo musiała coś pozałatwiać. Dla niej priorytetem było co innego. Ja oczywiście, kochani, karty czasu mam. Słuchajcie, to będzie szybko. Dla części z Was, Jezus, <laughs> nie wiem, czy chcę brać, czy chcę zostawić, aż się po prostu pogubiłam. Jeden dzień, jeden tydzień. Prawie już, dość szybko. Kochani, ta osoba to nie jest tak, że ona o Was nie myśli. Ona o Was myśli. Tu chyba nawet nie ma dnia, żeby ta osoba o Was nie myślała. Co na to karty potencjału? Słuchajcie, wydaje mi się, że to zerwanie mogło być nagłe, bo wieża oznacza, że nagle mogło się coś wydarzyć. Więc na przykład dowiedziała się żona, dowiedziała się dziewczyna, chłopak i ta osoba musiała po prostu tam coś skończyć, zakończyć, żeby powoli teraz wrócić do Was. Tancerka spirali. No tak, do Was trochę była ta droga kręta, kochani. Niestety, tak? Niestety trochę to trwało, ale ta osoba musiała tak zagrać, musiała się tak zachować. No kochani, piękny rozkład. No jestem aż pod wrażeniem, bo nie sądziłam i na pewno mi, kochani, powiecie kiedyś, jeżeli to nie będzie za jeden dzień, jeden tydzień, bo dla części z Was, kochani, to może być szybki czas, to będzie od 7 tygodni do 7 miesięcy też. Pamiętajcie, okres zodiakalnej wagi. A waga jest od 23 września do 23 października, bo nie każdy załatwi sobie szybko rozwód, nie każdy tak szybko załatwi sprawy urzędowo-prawne. Bardzo fajnie, kochani, bardzo mi się podoba Wasz rozkład, bardzo Wam serdecznie, kochani, dziękuję. Wow, no, nie zapowiadało się tak, a proszę, jaki piękny koniec. Bardzo się cieszę, skarbeczki. Grupo druga od zielonej gumeczki. Odkładam Was na bok i zapraszam wszystkie osoby, które wybrały trzecią talię, białą gumeczkę i Elemental Wisdom Tarot. Odkładam Waszą gumeczkę tutaj. Grupo trzecia, moja kochana, szybciutkie czytanie. Czy on, ona do mnie wróci? Co to się wydarzyło ostatnio? Czy to w Sylwestra, święta, czy jeszcze wcześniej? Co to się tam stało? Czemu tej osoby nie ma? Czy wróci? Sprawdźmy w kartach.
Mamy tutaj, kochani, karty dopowiadające, mamy aniołki romantyczne, mamy karty czasu, mamy karty Kipera, będziemy sprawdzać. No tak, mamy serce, kochani, poranione serduszko, widzicie? Straszny ból, ja czuję wasz ból. Tu mogło nawet, kochani, u niektórych nawet dojść do zdrady. Dowiedzieliście się o osobie trzeciej. No jest ciężko. Mamy tutaj 7 buław. Jest ciężko się dogadać. Nie umieliście się dogadać. W ogóle jakoś idzie jak po grudzie, co? Cesarzowa. Może ta osoba zakochała się w osobie, która jest starsza, bądź ma dziecko, bądź poszła do kogoś, kto jest, tak jak powiedziałam, starszy, ma już dzieci, ale ma na przykład firmę, jest taką stabilną osobą. Mamy tutaj rydwan. Dobra, jeszcze jedna. Ale i 8 mieczy. Ta osoba się waha. Pod spodem. No, 9 buław, kochankowie. Słuchajcie, ta osoba ma taką naturę, że lubi się czuć, tak wiecie, jak na początku, że kogoś zdobywa, że podrywa. Lubi ten stan. I dlatego was skrzywdziła, bo ona chce być ciągle zakochana. Ta osoba ciągle chce być w fazie kochanka. I nagle jej się to znudziło i tutaj ruszyły sprawy do przodu z kimś innym. Tutaj mamy cesarzową. Być może ta osoba tej waszej osoby już na przykład jest w ciąży, albo tam już sobie coś planują. Ja tutaj, kochani, przy tych 8 mieczach nie widzę. Dopowiemy, kochani, jak to tutaj będzie wyglądać między wami, ale jeżeli ta osoba wróci, to ja w tym rydwanie widzę i tutaj przy tych 8 mieczach, że wy kompletnie nie będziecie wiedzieć, jeżeli wróci, na czym stoi. Wiecie, to jest nie tyle, że to jest trudny przypadek, bo ten przypadek jest inny niż te wszystkie. Natomiast, kochani, no po co dawać się zwodzić? Po co dalej cierpieć? No nic, sprawdźmy. Tak, flirt. Ta osoba chce tylko flirtować. To nie jest osoba, która was traktuje, kochani, poważnie. Proszę bardzo. Ostrość poproszę. Widzicie? Tu mamy flirt. Patrzcie, ta osoba ma maskę. No właśnie, mówi wam co innego, mówiła wam co innego i wyszło co innego, tak? Osoba, która ma maski. Osoba, która nie mówi prawdy, której nie poznaliście do końca. Dlaczego? Dlatego, że się dobrze maskowała. Być może ta osoba już jeździła, słuchajcie, do jednej osoby i do was.
Być może ta osoba nie umiała dokonać wyboru, z kim być. Może dokonała wyboru, jak tamta osoba zaszła w ciążę, bądź coś zaproponowała. A może chodzi o pieniądze, że tamta osoba ma pieniądze. Bo tutaj mamy niespodziewany przypływ gotówki. Tak jakby może ta osoba coś obiecała. Co? Może się odezwać. Może się odezwać ta osoba, natomiast czy wróci? Jeśli wróci, to znowu po flirt i po romans. Ale czy wy tego chcecie? Nie wiem, czy jest sens dokładać. Słuchajcie, jeżeli się odezwie, to od 3 do 3 tygodni do 3 miesięcy. To jest taka szansa. Okres zodiakalnych bliźniąt, czyli to jest okres maja, czerwca, 21 maj do 21 czerwiec. Wtedy ta osoba tak jakby chciała się z wami skontaktować, odezwać, może tu położę. Wtedy by była, kochani, jakaś szansa na to, ale ja myślę, że wy dalej potem będziecie myśleć, czy ta osoba wróci, czy nie wróci. Ciągle będziecie w takim stanie, więc lepiej się nastawić, kochani, na to, że nie wróci. No, dam wam kartę potencjału. Diamentowy marzyciel. No. I patrzcie, po raz kolejny mamy bogactwo materialne. Prawdziwy dobrobyt. Ta osoba, niestety przykro mi to stwierdzić, ale chyba jest materialistą. I chyba tutaj mamy odpowiedź. Nie macie kasy? Ja też nie. Ona tylko flirtuje. Jej tylko zależy na tym, żeby dobrze zjeść, wyspać się, żebyście uprały skarpetki, zameldowały dziada. Tak ja to widzę. Ale wy ocencie sami. Skarby moje kochane, wszystkiego pięknego. Trzymam za was kciuki. Pani Angeliko, dziękuję za podesłanie tematu. Skarby moje, buziaki dla was. Nie przejmujcie się, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne i wcale nie musi rezonować. Pamiętajcie o łapce w górze dla mnie, dobra? Skarby, wszystkiego pięknego. Buziaki, pa pa.